Powiemy sobie też o pewnych podstawowych błędach przy umowach kredytu gotówkowego, które to błędy mogą się pojawić też w innych umowach, w innych kredytach. Po pierwsze, myślę, że jest to jednym z błędów może być nieumiejętne dobranie terminu spłaty. Najlepiej, żeby ten termin spłaty był po dniu otrzymania naszego wynagrodzenia, tak? A nie przed tym dniem, gdzie ten budżet nasz może się nie spiąć. Następna rzecz. Myślę, że nieodpowiedni dobór okresu kredytowania, czyli za krótki termin. Ja zawsze mówię klientom, którzy ze mną współpracują, że fajnie jest jednak wybrać troszeczkę ten dłuższy okres, mieć tą ratę niższą niż zakładaliśmy, a po prostu na przykład na bieżąco sobie nadpłacać w miesiącach, w których możemy sobie na to pozwolić. Mamy wtedy pewność, lepiej śpimy, ta rata jest lepiej dostosowana do naszych potrzeb, tak? Więc możemy sobie wyegzekwować od siebie nadpłaty. Tutaj przy za wysokiej, przy zawyżeniu na przykład kwoty kredytu mielibyśmy problem, jeżeli ta rata byłaby dla nas, no niestety, jak to niektórzy mówią, pod korek, tak? To może powodować, że w późniejszym okresie, kiedy wzrosną, a wzrastają cały czas nasze dodatkowe bieżące opłaty, możemy być, no niestety, niemiło zaskoczeni, że nie stać nas na spłacenie tej raty. I co potem? Będziemy przenosić kredyt do innego banku, żeby wydłużyć ten okres, a mogliśmy to zrobić na samym początku i wtedy nie płacimy znowu prowizji za kwotę, którą spłacamy, w której też mogą zawierać się odsetki.